Witam. Dziś na pile ciąłem, tutaj macie pucek Fisto. No i tak uciąłem sobie, to jest moje cięcie od tej strony, bo tu jest grat, a tu było cięcie w hurtowni czy tam gdzieś. No zobaczcie, takie, jak to się mówi, takie ząbki, prążki, a u mnie prawie tak jakby spod szlifu. Ale nie to jest taką ciekawostką. Ciekawostką jest to, że zmierzyłem równoległość, bo tam nieraz ktoś narzeka bardzo, że piła brzydko tnie pod skosem na kiełbasę. No a u mnie to można powiedzieć, że na średnicy Fisto ja tu zostawiłem 1,5 mm na dodatku, ucięło w granicach 1/10, no takich słabych 0,2 kiełbaski. Także no myślę, nie wiem jak to tam było cięte przedtem, ale przypuszczam, że też dobrze. Także no, na taką piłę, która już ma prawie 5 lat, to jest bardzo dobrze. Jeszcze nie były zmieniane łożyska, te co prowadzą koła napędowe. Znaczy tam to jest koło napędowe, a to drugie jest prowadzące. No tutaj mam takie swoje patenty. To jest taki zbiorniczek. Jak tego zbiorniczka bym nie założył, to woda, co schlapuje tu na piłę, na taśmę, rozchlapywała po podłodze. Także no to jest jeden patent. A drugi patent, no tu jest za krótka troszeczkę osłona. Oszczędzili na materiale 5 cm i tu potrafi czasami kap, kap, kap i na podłogę. A jak leży ta przekładka od lodów, to wszystko sobie spływa do środka. Także piła się dobrze spisuje. A powiem wam, ci co uważnie oglądają, to do końca posłuchają, to będą wiedzieli. Po prostu ustawiłem wolne opadanie piły i może to jest zasługą tego, że nie wyszła kiełbasa, tylko ucięło ładnie materiał. Także no, dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.